Siemano, znacie mnie wszyscy, najlepszy zawodnik na świecie, Borys Mańkowski i Wszechświata, bo jestem dzisiaj songiem. <laughs> Dzisiaj pokażemy kontrę na lewy middle kick. To mają kopię lewy middle kick i pamiętamy...
Jeszcze, jeszcze ja tu jestem.
Aha, no właśnie, zapomniałem.
Drugi zawodnik na świecie.
<laughs> I pamiętamy w momencie, kiedy on bije lewy middle kick, moja prawa ręka, prawy łokieć jest mocno przyklejony do żeber, żeby on nie odstawał, będzie miał dziurę i zmieści sobie to kopnięcie, dlatego nie, tutaj wszystko jest zblokowane. Zobaczcie, kopnij, buch w ten sposób. I teraz do tego dokładamy lewą rękę w ten sposób. Hop, podbieram ją w ten sposób, hop, jak najwyżej. Teraz lewa ręka przechwytuje goleń, odsuwając moje biodra do tyłu w ten sposób. Przeciąga ją na drugą stronę, a prawa ręka z mojej skroni podchodzi pod nogę. Tu. Tak? Teraz ta, która przechwyciła goleń, lewa noga, lewa ręka przechodzi do dołu. Wychwytujemy, do, podnosimy jego nogę jak najwyżej. Jeżeli będzie mało rozciągnięty, naprawdę już się wywróci. Jeżeli nie, zakładamy, że nie, bo biję się z najlepszymi. W momencie, kiedy wypycham jego nogę do góry, moja prawa noga podcina nogę, na której stoi. Było wolno, możecie sobie cofnąć, żeby to wszystko sobie będzie dokładnie. Teraz w miarę szybko. Hop, hop. I jesteśmy z góry. A teraz, jak to ma, może sobie stać z tej pozycji. Kiedyś już pokazywaliśmy, także musicie wrócić do tego, albo yy, wpaść na mój kanał, gdzie również tą technikę podchwyciłem, ponieważ dokładnie wczoraj ściągnąłem <laughs> tą technikę z kanału Pakola, sobie ją obciąłem i będzie dostępna już w tym tygodniu, także możecie sobie zaprezentować, <laughs> możecie sobie wejść na mojego e, wideobloga i zobaczyć, jak z tej pozycji z kolei to może się uratować. Do zobaczenia.